O, dzień dobry, dawno nie nagrywaliśmy ze spacerku. Godzina piętnasta. Powiem wam szczerze, jesienna pogoda, troszeczkę chłodno, mroźno. Dragon sobie wyszedł pospacerować po długim śnie. A ja myślę sobie, nagram filmik z tego spacerku. Widzicie, smycz się sprawuje super, bardzo fajnie. E, nawet jak Dragon pociągnie, no to nie zostaje na rękach ślad po sznurku, tylko Dragon nie. Stój, stój, poluzuj, ja nie będę za tobą biegł. No, także smycz się sprawuje super. Jesteśmy w trakcie nagrywania zaległych vlogów odnośnie losowanka i podróży samochodem. Podróż samochodem już się odbyła. Także będzie fajnie połączony filmik, myślę, w dniu jutrzejszym dodany. Zrobiliśmy sobie fajną wycieczkę, którą się na pewno z wami pochwalimy. No a Dragon, jak to Dragon widzicie, wącha sobie, chodzi, szuka. Śpi, to jest spanie non stop tylko i wyłącznie. Spanie, spanie, jeszcze raz spanie. Mm. Dajcie znać w komentarzach, jak tam u was mijają dni, tygodnie u waszych pupili, jak tam to wszystko wygląda u was pod względem zdrowotnym, pod względem takim, że jak przygotowujecie się do zimy. Chodź Dragon, chodź, nie będziesz jakiś kupy wąchał, chodź. Jak się przygotowujecie do zimy, pod względem takim, że nie wiem, wybieracie się do lekarza po jakąś suplementację dla, dla zwierzaków, e, jakieś witaminki. Ja wam powiem szczerze, że mamy zamiar się wybrać w przyszłym tygodniu z Dragonem tutaj do naszej kliniki w Rzeszowie, na ulicy Podkarpackiej, którą bardzo, ale to serdecznie polecamy. Fachowa obsługa, naprawdę pierwsza klasa. I wybieramy się, żeby dobrać mu jakieś e, osłonówki, suplementację na e, suplementację na, mm, na zimę, żeby nam po prostu nie chorował. Jakoś osłonowo, aby, aby jakieś tam zabezpieczenie było. Myślę, że filmik od e, pana doktora też będzie nagrany. Przyglądnięcie Dragonka, jak to wygląda. Pan doktor też coś myślę o ciebie powie, bo też dosyć często nas ogląda. Także z miejsca pozdrawiamy. E, no i co? No i e, wygląda to tak, że będziemy właśnie chcieli Dragonowi jakąś suplementację, jakoś wspomagającą takie witaminki czy coś dorzucić. Jeżeli oczywiście będzie taka potrzeba. E, tak ogólnie to Dragon ma się super. Mieliśmy teraz troszeczkę przerwy, ale już wracamy z regularnymi filmikami, z nowymi formatami. Hmm, także myślę, że będą fajne, szykować się fajne materiały. O, jak widzicie, piesek kupkę robi. To, że o czym ja zawsze pamiętam, I o czym wam zawsze mówię, żebyście pamiętali. Wezmę smycz. Jak jest kupa, to jest i worek. Sprzątajcie za swoimi pieskami, bo nieraz jak się wychodzi, to jest normalnie jedno wielkie minowisko, że nie da się po prostu, nie da się po prostu przejść. Dragon, stój. Stój, Dragon. Także pamiętajcie o tym, aby sprzątać. To nie jest nic trudnego. Proszę bardzo. Woreczek, ręka. Zbieramy i wrzucamy do kosza. No, także tak to, tak to wygląda. No a co do Dragona, to wszystko jest super. Jak widzicie, pogoda też dopisuje. Nie ma śniegu. Aczkolwiek Dragon bardzo uwielbia śnieg, bardzo uwielbia zimową porę. Eee, no na śniegu to Dragon by mógł przebywać na non-stop. Jestem właśnie ciekaw, jak wasze psiaki reagują na śnieg, jak ee, <clears throat> no przede wszystkim jak się zachowują na śniegu, czy lubią wychodzić, czy lubią się bawić na tym śniegu, czy raczej szybko, szybko i do domu. Także dajcie znać w komentarzach. Ja mówię, jutro będzie filmik, vlog z podróży obiecany, jak się Dragon zachowuje w samochodzie. Mieliśmy fajną wycieczkę, także myślę, będzie dosyć fajny materiał. Także pozdrawiamy wszystkich ze spacerku. Trzymajcie się. Cześć.